Było bardzo fajnie, cieszę się, że pojechałem. Dużo się tu nauczyłem, chodziliśmy na Orlik, na halę, trening siłowy i fajnie ogólnie było.
Moje wrażenia są bardzo dobre po tym obozie. Dużo się nauczyłem, zwiedziłem i na pewno polepszyłem swoją kondycję i też wysportowanie swoje. Były tutaj treningi, bo niedaleko jest Orlik.
Przyjechaliśmy tu w nowe otoczenie, zwiedzamy. No i tak zauważyłem na przykład, jeżeli ja tam opowiadałem, bo wchodziłem w strony internetowe o bunkrach Himmlera, Hitlera i opowiadałem, co tam przeczytałem, to byli bardzo zainteresowani i te miejsca ich po prostu interesowały.
My też mamy tutaj taki konkurs, właśnie bardzo fajny to jest gier, zabaw i są bardzo dobre nagrody na koniec.
Tutaj niedaleko mamy Orlik, przejdziemy się trochę, to też trochę się odpręży, bo tak to siedzimy cały czas w pokojach, ale tak to w tamtym roku tak było, ale tak to wychodziliśmy na halę, mamy tu ping, pong i wychodzimy sobie grać jeszcze w tego badmintona.
Byliśmy w bunkrach Himmlera i Hitlera. Byliśmy też na jachcie, przepływaliśmy przez Mamry i tyle.
Dużo obiektów sportowych, wszystko jest w miarę blisko i hala sportowa na miejscu. Także tutaj nie mamy prawa narzekać.
Czuję, że muszę sport po prostu trenować, żeby być coraz lepszym piłkarzem, być bardziej ogarniętym, lepiej po prostu się czuć. Jak się jest wysportowanym, to dłużej się żyje.